Powiem ci, moja mama to mi zawsze mówiła. Czarek, sianko to zostaw, ale mleczyk zjedz. Mleczyk trzeba do końca. Tak mówiła. Offczarek! Dzisiejszy odcinek to będzie taka prawdziwa walka o życie. Walka o życie bohaterów dzisiejszego odcinka. Jednej kobiety, jednego mężczyzny, a tak właściwie Żydów o przetrwanie. Zapytacie, no jak to, jak to, jak to? No to offczarek wam powie, jak to, jak to, jak to. Król perski. Dwór króla perskiego. Tam się dzieje rzecz, historia się dzieje. No i tam była taka królowa żydowska, Estera. Doczytajcie. <laughs> Wiecie, nie? Wszystkiego wam offczarek nie powie. Ja wam powiem najważniejsze rzeczy, a reszta to wasze zadanie. Pójdźcie do rodziców i powiedzcie: o mamo, tato, o co chodziło z tą Esterą? Jak ona się znalazła na dworze króla perskiego? Żydówka? Jak to się stało? Zapytajcie rodziców. Niech doczytają i wam powiedzą. Otóż Estera znalazła się na dworze króla perskiego. Była jego żoną, więc tak naprawdę była królową. Królowa Estera. Na tym dworze króla perskiego był też Żyd taki, Mardocheusz się nazywał. Trudne imię. Powtarzamy. Mardocheusz. I Estera. No to już się domyślacie, że walka o życie będzie dotyczyła Mardocheusza, Estery i Żydów. No tam na dworze króla perskiego. Aż mi się włos na głowie jeży. Ale wszystko dobrze się skończyło. I ten Mardocheusz, on był bardzo smutny. On tam się ubrał w wór pokutny i zaczął pokutować. Bo taki jeden przyszedł do niego, tam, z tego dworu królewskiego i powiedział, żeby oddał mu pokłon. Haman miał na imię ten gość. To się tak nawet czasem mówi. Tak słyszałem, jak jeden osioł mówił. Ty Hamanie, ty Hamanie, ty. No to ten Haman przyszedł do tego Mardocheusza i mówi: oddaj mi pokłon, oddaj mi pokłon. A Mardocheusz jako Żyd, który traktował poważnie Pana Boga, nie mógł oddawać pokłonu człowiekowi. Tylko Bogu. Tylko Bogu należą się pokłony.
No i ten tam Haman się zdenerwował i powiedział, no jak nie, to teraz zobaczysz, teraz zrobimy porządek z Żydami tutaj. No i ten Mardocheusz był bardzo smutny, bo wiedział, że to się może zdarzyć, że może wielka krzywda spotkać Żydów tam na tym terytorium. No i jedyne rozwiązanie widział ten Mardocheusz w tej Esterze, no była królową przecież. I mówi, no to ty idź do króla i mu powiedz, co tu się dzieje, żeby nas uratować. Wszystkich. Siebie, mnie, Żydów, wszystkich tutaj. Uratuj nas. No ale Estera mówi, ale jak to? Przecież nie można wejść do króla sobie tak od. Wiecie, czasy były takie, sytuacja taka, że to nie było tak, że królowa sobie wchodziła do króla, kiedy chciała. Nie, król musiał wezwać kogoś. Żonę nawet swoją, królową musiał wezwać. A jeśli ona weszła sama, to mogła zginąć. Czujecie temat? No to ten Mardocheusz, on tam biedny się martwi, że zginą wszyscy. Wysyła Esterę, ona się boi, że też zginie, bo wejdzie do króla niezaproszona. Jedyne rozwiązanie było takie, że król się zlituje, że ona wejdzie, powie, o co chodzi i król wyciągnie nad nią berło. I wtedy nie zginie. Estera nie zginie. No więc Estera się zdecydowała tam pójść. Dla dobra swojego, swojego narodu i też Mardocheusza. Stwierdziła, zaryzykuję swoje życie, żeby pomóc innym. Ale przed tym, jak tam poszła, to są takie dwie długie modlitwy Mardocheusza. Możecie przeczytać, przeczytajcie, doczytajcie. Poproście rodziców, żeby wam przeczytali. Modlitwa Mardocheusza i modlitwa Estery. I wiecie, co mnie tam tak porusza i wzrusza? Że oni tak na serio z Bogiem gadają. Walczą o życie na serio i na serio z Bogiem gadają. I to jest takie pytanie do nas. Jak my z Bogiem gadamy? Czy to tak na serio? Czy tak tylko tam... Nie, na serio gadaj Bogu, co ci leży na sercu. Zobacz, jak oni tam to rozwiązywali, co Bogu mówili. No doczytajcie. Proszę was. No jak moją babcię owce kocham. Doczytajcie. Piękne są te modlitwy, bo są szczere. To jest serio walka o życie. Walka o życie tu, na ziemi i walka o życie w niebie. Traktować Boga na serio.
Powiem ci, ja to bym posurfował na bicie. Na jakimś bicie. Mimo że koniec, plansza końcowa, jutro zaczniemy wszystko od nowa. Możesz więc zrób to, bo się lubimy. Zostaw komentarz, daj łapkę w górę i prześlij film dalej. Czy ja kleję rymy? Siadło, co? Spodoba im się.